Witam was bardzo serdecznie z tej strony Quak. To jest odcinek po długiej dość przerwie. Niestety, ale miałem lenia i formaty i wiecie, jak to bywa. Ehm, dzisiaj wam zaprezentuję, jak wyciąć render, bo miałem dużo próśb dotyczące tego. Więc zaczniemy sobie może od dołu. Wybieramy sobie, trochę zaholowałem, bo początkujące osoby mogłyby nie wiedzieć. Wybieramy narzędzie lasso wielokątne. Będziemy mieli tu trzecie z rzędu. Prawym naciskamy i lasso wielokątne mamy. Dobra, je, zaznaczamy sobie. Yy, róbmy tak jak na filmiku. Wszystko ładnie zaznaczyć. Tego tak za bardzo nie będę dokładnie robić. To tylko pokazać. I jakim przyrządem można to wyciąć ładnie. Żeby to jakoś ładnie wyglądało. Wszystko musi być dopasowane tam, gdzie jest tło wypełnione. Żeby wyciąć na przykład samego piłkarza. Tym sposobem możemy wyciąć wiele rzeczy, na przykład napis, logotypa, logo jakieś. No nie wiem jeszcze, co tam jeszcze można wyciąć. Mm, jakieś tam rzeczy, które wam będą przydatne, na przykład, mm, no nie wiem, baner, kawałek czegoś. Ale najczęściej to jest właśnie render, żeby go użyć do swojego, do swojej pracy ogólnie. No trochę się zajechałem, a to nic. Dobra, zrobimy to tak, szybciutko, szybciutko. To potem można to dopracować gumką, więc teraz to, żeby wyciąć jakoś tak. Ja mówię, że to nie jest jak perfekto, bo teraz na to nie mam czasu. Chcę, żeby jakoś to wyszło normalnie. Jeżeli wam wejdą jakieś tam kwadraty, no to gumkę wybieracie najlepiej y, sto procent. Y, tylko gdzie ja to zacząłem? Aha, tam, dobra. Myślałem, że to opuściłem i byłaby wielka klapa, bo byśmy musieli od nowa to robić. No i właśnie tak to wygląda, to wycinanie, takie bawienie się.
Za chwilę wam pokażę to, jak to będzie ogólnie wyglądać. Tak, jedziemy. Tu, oj, mamy pięknie wycięty. Wklejamy, usuwamy i mamy swój. Damy jeszcze usuń grupę, co ja zrobiłem. Damy tło białe. Damy podwarstwę i tak to wygląda. Można to oczywiście sobie tam polepszyć. Wybieramy tą gumkę, wybieramy tą drugą na twardość. Na rozmiar dobry. I poprawiamy. No i widzicie, już to jakoś lepiej wygląda. Takie coś, no. No dziękuję za oglądanie, myślę, że wam pomogłem. I zapraszam do moich kolejnych odcinków. Narka.